Hej ludzie, Paziu tutaj. Sega ostatnio miała spotkanie ze swoimi udziałowcami, na którym odbyła się krótka sesja Q&A i tam padały różne ciekawe pytania, ale też i ciekawe stwierdzenia od Segi. Sega przyznała się, że ich tytuły nie działają tak mocno na umysły graczy, jak Sega by chciała. Że niby robią tytuły AAA, ale one nie są tak mocne, tak duże, żeby ludzie od razu chcieli je kupić. Żeby nie czekali na wyprzedaże, żeby kupowali od razu po premierze. I że to jest ich duży problem. I że oni będą musieli nad tym bardzo mocno popracować, żeby to zmienić. I tutaj muszę się zgodzić. Sedze brakuje takiego tytułu przełomowego. Takiego tytułu, który redefiniuje gatunek. Bardzo blisko było z Metaphorem. Bo Metaphor jest wybitnym JRPG-iem, wiele rzeczy robi na nowo i Atlus w ogóle według Segi jest jednym z najlepszych zakupów w historii firmy. No to tutaj muszę się przyznać, bo co jak co, ale Atlus przynosi ze sobą masę licencji, masę marek, masę szajsu do kupienia, to znaczy merchandise'u, ja to nazywam szajsem, więc ogólnie Atlus był bardzo łakomym kąskiem na rynku i nie wiem, dlaczego wcześniej na przykład Sony ich nie złapało. Ale wróćmy. Ogólnie Sedze brakuje takiego tytułu, który by był jak Ekspedycja, jak byłby jak Baldur's Gate, byłby jak Elden Ring, czyli taki tytuł, że wychodzi i od razu ludzie mówią: jasna cholera, jak ja mogłem grać w ten gatunek bez tej gry. Ta gra po prostu przetasowuje wszystko na rynku. Sedze brakuje takiego tytułu i Sega dawno nie miała takiego tytułu. Zobaczcie, co się teraz dzieje z Segą. Mamy dodatki do Total War'a, mamy co mamy? Mamy wydanie Persony 3 na Switcha 2, ale ogólnie Sega no, w tym roku nie miała jakiegoś bangera. Kompletnie. Takiego dużego tytułu. Nawet Football Manager, na który ludzie musieli czekać rok ekstra, zawiódł oczekiwania graczy. No jest w stanie katastrofalnym. On jest patchowany, jest naprawiany, ale no widać, że to przejście na Unity potrwa przynajmniej rok lub dwa, żeby deweloperzy to wszystko ogarnęli. Czy przestrzelili ze zmianami? Na pewno tak, ale no Sega nie może odpuścić i muszą naprawić tego Football Managera, jeżeli nie teraz, to w następnym roku z wersją 2.7. No bo No bo Sega nie może stracić swojego tytułu, który może sprzedawać ludziom co rok. No raczej na komentarze jak się czyta na forach, czy czyta się nawet w recenzjach na Steamie, no to są... No naprawdę to jest ręka, noga, mózg na ścianie. Ja sam myślałem, czy nie kupić tej wersji 2026, ale się wstrzymałem i pomyślałem sobie, a poczekam sobie na recenzję, bo wiem, jak to jest z przenoszeniem gier na Unity. Że nie zawsze to wszystko wychodzi, bo Unity, tak samo jak Unreal, jest silnikiem, który jest, że tak powiem, humorzasty. I nawet nie chcecie wiedzieć, jakie horror story mam związane z tym silnikiem. Ale dobra, wracając. Ogólnie uważam, że Football Manager będzie musiał być naprawiony. Tutaj Sega straci sporo pieniędzy, ale no musi to zrobić jak najszybciej. I wydaje mi się, że Sega po prostu przerósł sama transformacja Football Managera. Jeżeli chodzi o resztę pytań, to jeszcze jedno pytanie, które mnie zaciekawiło, to fakt, że Sega tej słabości sprzedażowej też dopatruje się w fakcie, że ludzie czekają na edycje kompletne na przykład RPG-ów Atlusa, że ludzie czekają na przykład na kompletną Personę Free Reload, dlatego nie kupili jej na premierę, że ludzie czekają na Metafora w wersji takiej ostatecznej, bo to było tak, że Metaphor się świetnie sprzedał blisko premiery, a potem taki spadek na ryj był sprzedażowy i Sega próbuje jakoś dociec, dlaczego tak jest. Według mnie to jest prawda, że ludzie czekają na wersję ostateczną. Na przykład ja chciałem sobie pograć w ISA 10 Nordica. Ja wiem, że to nie jest gra od Segi, ale to jest przykład. I potem czytam, że tam ile, miesiąc czy dwa po premierze na zachodzie, oni już zapowiedzieli tam wersję Proud, która też wyjdzie u nas. I po prostu tak za głowę się łapiesz, panowie, no może trochę taktu. Ja nie mam problemu, jak na przykład wychodzi edycja ostateczna jakiejś gry na następnej generacji. Że nie wiem, na przykład mamy Personę 5 i wychodzi Persona Golden na PS5. Ja wiem, że Golden wyszedł na PS4, to znaczy Royal, co ja gadam. Że Persona 5 Royal wyszła też na PS4, ale chodzi mi o to, że rozumiem, jeżeli to wychodzi na nową generację, ale jeżeli wychodzi ta sama ulepszona wersja na tą samą generację, to wydaje mi się, że to trochę ludzi boli i że przez to, że gry kosztują więcej i przez to, że często ludzie potrafią kupić taką Personę piątkę i ona czeka na swoją kolej, bo to jest duża gra i potem wychodzi Royal, to ludzi to irytuje. I że ludzie po prostu doszli do wniosku, to poczekam do wersji ulepszonej.
No na przykład ja sam się zastanawiam, dlaczego taka Persona trójka nie wyszła od razu z dodatkiem, tylko ten dodatek został sprzedany później. Ja wiem dlaczego, żeby zarobić więcej pieniędzy, ale jest to strasznie irytujące, bo dla mnie jak gra ma remaster lub remake, to nie powinien być on robiony z wersji podstawowej, tylko powinien być robiony z wersji ostatecznej. A Persona trójka miała wersję ostateczną, to był FES i miała jeszcze wersję na PSP. Czyli teoretycznie najlepsza wersja Persony trójki to byłaby taka, gdzie dałoby się wybrać płeć głównego bohatera i byłaby pełna zawartość edycji ostatecznych. No ale niestety nie dostaliśmy jej i dużo ludzi może się w tym wstrzymywać. W ogóle, jeżeli chodzi o JRPG od Atlusa, to w Polsce jest dziwna sytuacja, bo tak. Shin Megami Tensei Vengeance dostał polską wersję językową, Persona trójka dostała polską wersję językową, Persona 4 Revival, czyli to co wyjdzie, dostanie polską wersję językową i Persona 5 Tactics dostała polską wersję językową. Wiecie, która gra nie dostała polskiej wersji językowej? Gry, które nie dostały polskiej wersji językowej, a powinny dostać? Jest to Persona 5 Royal, która powinna dostać. Jak już wszystkie persony dostają, które są wydawane, to Royalka też mogłaby dostać po czasie, tak jak Tactics dostał po czasie. I jedna gra, która powinna dostać na premierę, która by sprawiła, że więcej ludzi u nas by sięgnęło po tą grę, to jest Metaphor, bo powinien dostać. Powinien Metaphor dostać polskie napisy w dniu premiery. No ja rozumiem, ja jestem wdzięczny, że w ogóle dostaliśmy prawdziwe JRPG z polskimi napisami, bo wiecie o tym, że ja Finala ostatniego to tak pi razy drzwi uważam za JRPG, ale no jak już powiedziało się AB, no to CD też można powiedzieć. Szczególnie, że mówisz F, czyli że po prostu nowa persona dostanie, no, remake czwórki dostanie polskie napisy, więc tak, ja bym wolał, żeby, wiecie, żeby to jakoś można było, żeby to ludzie mogli zaznajomić się z tą serią, że jak ktoś zagra w trójkę, to żeby mógł zagrać w czwórkę i piątkę po polsku, żeby mógł się wciągnąć w tą serię. A nie, że w połowie przestaniemy. No bo to jest takie budowanie czegoś, a potem rozwalanie klocków. Swoją drogą, Persona 3 w wersji na Switcha 2 nie ma polskiej wersji językowej. Nawet napisałem to na Twitterze do Atlusa, pewnie to oleją, ale no ogólnie no fajnie byłoby, jakby Atlus już wydał patcha, bo pewnie jednego czy dwa patche pod Switcha 2 robią, więc fajnie byłoby, żeby ten patch uwzględniał fakt, że Switch 2 potrafi teraz rozumieć polski w grach. To byłoby bardzo fajne. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie no, widzę, że Sega się po prostu dusi w tym miejscu, w którym jest, że Sega chciałaby być wysoko, chciałaby być królem, chciałaby odzyskać pełen blask, jaki miała za czasów wydawania swoich konsol, ale no brakuje. Sega by musiała zrobić takie Shenmue. Sega by musiała po prostu zrobić parę takich gier, które by redefiniowały rynek. Swoją drogą ludzie w Atlusie, widać, że po tym jak Metaphor został nagrodzony, to oni się poczuli pewniej i chcą zrobić JRPG 3.0. Więc jestem ciekaw, co tam chłopaki z Atlusa gotują. Bo to, że powstaje Persona 6, to wiemy, ale sam fakt, że oni już czują, że chcą zrobić coś więcej i że mogą zrobić coś więcej, to jest najbardziej radosna rzecz, jaka wyszła z tej ekipy. Że oni jeszcze chcą więcej niż Metaphor, oni chcą jeszcze więcej niż Persony. Nie mogę się doczekać. A co wy o tym sądzicie? Czy dla was Sega już się odbudowała, czy ona dopiero szykuje się do takiego skoku, żeby się tak ostatecznie odbudować? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli świetny weekend. A w poniedziałek prawdopodobnie będzie Astrobot. Trzymajcie się.